Dzień dobry. No wiadomo, że dzisiaj graliśmy z drużyną Jagiellonii, z mistrzem Polski. Wiadomo, że Jagiellonia była faworytem tego spotkania. Podsumowując tak już finalnie, myślę, że no, drużyna z Białegostoku wygrała zasłużenie. W jakim stopniu, jeżeli chodzi o plan na to spotkanie, szukaliśmy takich zależności, które pomogły nam 2 miesiące temu wygrać w Mielcu. Tam ewidentnie mieliśmy plan, który wypalił i szukaliśmy takich, powiedzmy, zalążków personalnych i też taktycznych pod tym kątem. Wiadomo, że początek meczu nie był taki ze strony Jagiellonii zbyt dynamiczny. Jagiellonia gdyby początek spokojnie rozgrywała piłkę i uważam, że właśnie w tej fazie mogliśmy bardziej gdzieś tam wykorzystać taki moment kontry, bo odebraliśmy kilka piłek, ale brakowało nam takiej precyzji w wyprowadzeniu piłek z własnej połowy. Właśnie tym się naznaczyliśmy ostatnio wtedy w tym meczu wygranym w Mielcu z Jagiellonią. Tutaj tego można powiedzieć, że zabrakło. No, stracona bramka też, no, zbyt łatwe bramki tracimy, jeżeli chodzi o naszą drużynę. Teraz faza wybicia, nie powalczyliśmy w środkowej strefie o piłkę. Jagiellonia zebrała jakby w tej bazie drugiej swoją piłkę, zagrała prostopadle. Nasi obrońcy byli wysoko ustawieni. Wiemy o tym, że Pululu jest silnym zawodnikiem, tam szybko sobie wybudował pozycję z naszymi obrońcami i na pewno strata bramki, no tutaj no, myślę, że nie podcięła nam jeszcze skrzydeł w tym spotkaniu. Staraliśmy się do końca odmienić losy tego wyniku w pierwszej połowie. Zdecydowaliśmy się kilka razy na wyższe podejście i rzeczywiście 2 razy nam się udało odebrać tak piłkę, gdzie po jednej z takich sytuacji Maciek Domański miał sytuację, szukał strzału na długi słupek, jednak mu się to nie udało. Do przerwy jeszcze postanowiłem jak gdyby dać zawodnikom zareagować. Myślę, że właśnie ten moment do 60. minuty jak gdyby próbowaliśmy zazębić akcję. Nie stworzyliśmy może sytuacji, ale też na pewno zmarnowaliśmy takie momenty, w których byliśmy w dograniu gdzieś piłki za plecy, czy też w lepszym dośrodkowaniu tego nam zabrakło. Od 60. minuty szukałem przede wszystkim w środku ofensywnej zmiany, zszedł Gulimier, już mniej byliśmy nastawieni na odbieranie, bardziej na kreowanie. No i ta zmiana na pewno nie przyniosła nam dobrego efektu, bo szybko straciliśmy bramkę Na 2-0 i w krótkim odstępie czasu był rzut karny, który wyłapał Kochalski. Kolejne zmiany, też wpuszczanie młodzieżowców na boisko, też przejście w końcówce na ustawienie 4-4-2 z dwoma napastnikami. Tu już ewidentnie byliśmy odkryci i Jagiellonia na pewno się napędzała takimi sytuacjami, gdzie mogła podwyższyć. Także przegrywamy zasłużenie. Też przegrywamy, bo też w jakimś stopniu tracimy takie bramki, które no, nam się wcześniej jak gdyby w poprzednim sezonie nie przytrafiały. W tamtym roku, kiedy przystępowaliśmy do rundy wiosennej, w 10 spotkaniach początkowych rundy wiosennej byliśmy zespołem, który stracił najmniej bramek, w 10 meczach 5 bramek, także ta kwestia była mocno taka, powiedzmy, w zależnościach, które się sprawdzały na boisku. Teraz tych zależności w niektórych momentach meczu brakuje. Na pewno w kontekście tego, że niezbyt dobrze wystartowaliśmy do sezonu, no musimy jak gdyby w tej formule zawodników, których mamy, szukać rozwiązań, bo tego wymaga sytuacja, ale też trzeba zaznaczyć, że nasza kadra na ten moment jest wąska. Mamy pozycje, które nie do końca są zdublowane i nie do końca jest tak jakby wybudowana rywalizacja. Na pewno potrzebujemy jeszcze do koptowania kilku zawodników, którzy dadzą nam większą jakość, ale też zwiększą rywalizację, no bo bez tego na pewno takiego progresu nie będzie ciężko ten progres uzyskać.